Cześć kochani, witam Was w kolejnym vlogu i zapraszam do oglądania. Dzisiaj czeka mnie dzień pełen wrażeń, ale nie wiem, czy będę mogła wszystko nagrywać, z tego względu, że muszę dziś to bardzo wszystko szybko zrobić. A czeka mnie oczywiście pójście do tłumacza, odebrać moje dokumenty, muszę iść na pocztę, wysłać to. E, przy tym będę miała Lilię w wózku, więc będzie ciekawie, e, bo jest gorąco. <laughs> Jest bardzo gorąco, jestem na krótki rękaw, Lili też przygotowałam rzeczy na krótki rękaw. Oczywiście wezmę jej sweterek, kocyk też wezmę, w razie gdyby nagle się coś zmieniło, no i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, także życzcie mi powodzenia. Idziemy z Lilą do cioci Dominiki, bo jednak jedziemy samochodem. Kochani, my już w domu jesteśmy. Lili Golas. Masakra, jest tak gorąco, że nie pytajcie, ja po prostu się rozpływam. Masakra. Byłyśmy z Dominiką y, u tłumacza, potem byłyśmy na poczcie wysłać papiery. Potem pojechałyśmy do Kauflanda, y, potem y, na cmentarz, pojechałyśmy do naszego przyjaciela zapalić znicza. Y, I potem byłyśmy jeszcze w Pepco. Zaraz wam pokażę co i jak, tylko po prostu muszę odsapnąć, naprawdę. Jest masakra, u moich rodziców działa klimatyzacja i zaraz tam pójdę, tylko zaczekam, aż mała się trochę tutaj e, ogarnie, żeby się nie przeziębiła. Och, rozpływam się, jest podobno dwadzieścia coś stopni, także pozdrawiam pogodę. Jutro jak będzie ładnie, to jedziemy nad morze. A w Pepco, moi drodzy, kupiłam dla Lili taki piękny strój kąpielowy i taki zestawik, taka koszuleczka ze spodenkami, z taką falbanką. Kupiłam jej taką chusteczkę na główkę i tutaj taki rompers. A dla siebie kupiłam takie spodenki i do tego taką samą żarówiastą bokserkę. Wszystko było kupione w Pepco standardowo. Patrzcie, z Chin przyszły skarpetusie dla Lili, zobaczcie. Przepiękne są. Brawo! Zrób brawo, brawo jeszcze raz. Lila. Brawo! Nie? Już nie brawo, no dobra. Proszę.
Lila! No ślicznie. Powiedz mama. Blisko. Ziomek od poziomek. Pokaż syry. Syry. Kiedy twoje dziecko takie, że wszystko jest brudne, to to <laughs> też jest cała brudna, zaraz muszę ją przebrać. Przebrać trzeba. Lila. Lila. Hej. Brawo! Brawo! No ślicznie! Przebrałam Lilę w te ubranko, które dziś kupiłam, ale jestem rozczarowana trochę, bo ramionczka jej spadają, gdzie to rozmiar siedemdziesiąt cztery. Ale właśnie te rampersy ona powinna nosić jeszcze sześćdziesiąt osiem chyba, no ale trudno, zaraz urośnie, chwila, moment. Liluś, bo... O, jeszcze sobie beknęła, super. No i teraz chyba ją położę spać, wiecie? <laughs> Pokaż się tak. O, jaka duża jesteś, brawo! No i spada jej ciągle, ale... Ach, wiecie, zaraz jej to coś wykombinuję na to. Kto pokocha mamę? Co to za negliż, Lili? <laughs> Spadło. Mama zaraz podniesie. Chyba jednak będziemy musiał przebrać, bo nie mogę nic wykombinować. Powiedz dzień dobry. Hej. Hej kochani. Dzisiaj kolejny dzień. Jak widzieliście, byłam z Adasiem, z moim przyjacielem ze studiów. A teraz wracam do domku. Byliśmy jeszcze sobie w galerii. Wcześniej byliśmy na kolacji, obiadzie, nie wiem, wiecie o co chodzi. I teraz idę do sklepu, już tęsknię za małą standardowo, więc pędzę. Ale jest gorąco. Kochani, ja dzisiaj miałam dosyć produktywny dzień, dlatego się do was jakoś tak y, nie odzywam. Jezu, rozmazałam się, ale to nic, bo idę się już kąpać. E, no, jak mówiłam wcześniej, byłam z Adasiem, miło spędziliśmy czas i go pozdrawiam bardzo serdecznie. E, no, a teraz idę się kąpać i jutro do, dokładnie nie wiem, co będę robiła. Mam dwie opcje, ale czy któraś się zrealizuje, to nie wiem. E, także dzisiaj jestem padnięta i No, muszę zobaczyć, um, co mi jutrzejszy dzień przyniesie i mam nadzieję, że przez noc nabiorę siły. Dzień kolejny. Nasze plany się nie powiodły, więc um, idziemy na spacer, bo jest piękna pogoda. Lili, gdzie wstajesz? Zobaczcie, na ziemi pełno tych z drzew spadło. Jest ślicznie, już tak się zaczyna taki okres. Tu jest rzeczka, przez którą całe życie skakałam, jak byłam mała. Taka piękna pogoda, takie lato już czuć. Nie, Lila? Dzisiaj jest super pogoda, bo nie jest tak jak ostatnio. Duszno, więc spoko. Liluś, brawo! Brawo! Zrobisz brawo? Spacerujemy sobie wokół i dzisiaj chyba y, nic poza spacerem nie zrobię, oprócz zmontowania wcześniejszych filmików, na które Was zapraszam. E, no i to chyba na razie tyle. Później się jeszcze do Was na pewno odezwę. Pauza na picie. I Lilusi się chce spać, bo ma czerwone oczka. Łapulka mała. Uwaga, uwaga, Lili Karakan <laughs> zasnęła. Dałam jej herbatki, już była troszkę zmulona, no i odpadła. Wzięłam jej, obniżyłam troszkę, żeby wygodniej się spało. A teraz idziemy z Lilą i z ciotką Ewką na y, Stare Miasto, na lody.
A Lila zasnęła, a my jesteśmy u mnie na dzielnicy. Ja już wróciłam, śpieszyłam się, żeby na dziewiętnastą wykąpać małą, a moi rodzice sobie pojechali, ja nie wzięłam kluczy i teraz sterczę na dworzu jak głupek i czekam na nich, także powodzenia, a oni są w Biedronce na zakupach. Świetnie. Dzisiaj e, kolejny dzień, ja wiem, że tutaj ten vlog będzie miał chyba z piętnaście dni, nie no, żartuję, ale dosyć sporo, ale obiecuję, że to ostatni, <laughs> bo będzie taki, wiecie, roz... jak to się mówi? Rozleźnięty. <laughs> No, że będzie taki długi. No i właśnie idę się malować, ogarniać, bo dzisiaj prawdopodobnie, jeżeli się nie rozpada, to pójdę z mamą na miasto. A tam potwór się bawi. Jezu, wy też tak macie, że jak do tych, co mają dzieci oczywiście, że po prostu pięć minut jest porządek, a później jest taki bałagan. Ja tutaj nie nadążam ogólnie z nią, tym bardziej, że jest mały pokój, to już w ogóle masakra. Idziemy, Dadula? Idziemy. Byłam z mamą e, i z małą na zakupkach w takich, wiecie, sklepikach. E, nie, że jakieś sieciówki, tylko takie, co u nas są takie <laughs> pobliskie. Kupiłam parę rzeczy, zaraz wam pokażę co. I ogólnie powiem że wam, że taka dziwna ta pogoda. Wczoraj był upał, a dzisiaj już jest zimno. Także nie nagrywałam dużo, bo wiało strasznie. A w tym sklepie kupiłam sobie taką pościel. Mama kupiła Lilusi taką opaseczkę. Kupiłam sobie taki trójpak takich um, niskich skarpetek. I kupiłam um, sobie jeszcze takie lusterko, które się tak świeci. I jeszcze kupiłam Lilusi zabawkę, ale teraz się nią bawi. Lila? No?
Nowa zabaweczka. Kochani, mam nadzieję, że vlog Wam się podobał yy, i co mogę więcej powiedzieć? Już chyba pora się żegnać, ponieważ on będzie rozlazły dosyć ten vlog, jak będę przedłużać i przedłużać. Um, co, dawajcie łapkę w górę i oczywiście subskrybujcie kanał, bądźcie ze mną na bieżąco. I widzimy się w następnym filmiku. Pa, pa!